I teraz pytanie do panów. Lepiej wspierać lokalnych przedsiębiorców, czy ściągać zagranicznych inwestorów? Odpowiada pan Krzysztof Czabański, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość.
Musimy zaoferować ten potencjał inwestorom, żeby przyszli i tworzyli nowe miejsca pracy.
Odpowiada Marcin Lewandowski, Komitet Wyborczy Wyborców Zbigniewa Stonogi.
Jak najkorzystniejsze podatki dla nich, tak?
I to samo pytanie Zbigniew Sosnowski, Komitet Wyborczy Polskie Stronnictwo Ludowe.
To małe firmy tak naprawdę dają najwięcej miejsc pracy.
I Paweł Szramka, Komitet Wyborczy Wyborców Kukiz piętnaście.
Nasi przedsiębiorcy chcieliby, żeby państwo wręcz nie przeszkadzało im w funkcjonowaniu. Potrzebne jest uproszczenie prawa, potrzebne są niższe podatki.
Odpowiada Arkadiusz Osiński, Komitet Wyborczy KORWiN.
<clears throat> Bardzo się cieszę, że wszyscy tutaj panowie, bo takie odnoszę wrażenie, wszyscy tutaj panowie przed programem przeczytali program partii KORWiN.
It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.